Cześć, tutaj modele i modeliki. Dzisiaj Wam przedstawię moją kolekcję emblematów, zarówno jak i od starych i nowych samochodów. Mam tutaj różne, różnorodne znaczki. No i przedstawię Wam dzisiaj takie moje trzy znaczki, takie mega ulubione. No to startujemy z pierwszym znaczkiem. Pierwszy jest ten. Zobaczcie go sobie tutaj z każdej strony. O, tak oto wygląda ten znaczek. Lubię go za to, że jest taki jakby ładny, taki no jakby taki prosty. Jest taka prostota i w ogóle i taki no ładne kolory ma i dobra. Następny znaczek to jest tutaj ten znaczek od Fiata 131 Mirafiori. Lubię go za to, że jest taki też tak samo ładny, taki srebrny i czarny i w ogóle i taki przejrzysty. A co ciekawe, byłem raz na zlocie z samochodami. Taki jeden pan miał różne znaczki od starych samochodów. Ten był wystawiony za dyszkę, a ja go wyciągnąłem za 5. Także on jest tutaj taki jakby szczęściarzem, że jest u mnie. No to następny znaczek to jest oczywiście tutaj od Poloneza. To jest taki starszy, taki mniej zadbany, taki tutaj pocięty nożykiem z tyłu jakiś. A tutaj jest taki nowszy, już taki, aj, <laughs> się przewrócił, taki ładny już odnowiony, taki ładny tutaj, idealny jak nowiutki, o, idealny. No i bonusowo ostatni znaczek to tutaj jest od Poloneza. Taki znaczek FSO, tylko że on nie ma z tyłu tych zaczepów takich metalowych i w ogóle, bo były odcięte, bo nie szło go normalnie położyć. No i możecie sobie teraz moje wszystkie znaczki tutaj obejrzeć. Także ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.